Panie dyrektorze, szpital się rozbudowuje, poważna inwestycja wielomilionowa. Proszę powiedzieć, jaki jest etap, na którym aktualnie jest procedura przetargowa, no i też jaki będzie ten finał, jak będzie wyglądał instytut?
Mniej więcej rok temu podpisaliśmy umowę w ramach Funduszu Medycznego, otrzymaliśmy dotację 240 milionów złotych i na taką sumę za takie pieniądze chcemy rozbudować Instytut Matki i Dziecka o kolejny nowy budynek, który będzie również połączony z naszym budynkiem głównym, który już jest też zabytkiem, ale połączymy zabytek z nowoczesną bryłą. W tej chwili właśnie wczoraj zakończył się, nasze ogłoszenie, złożone zostały oferty przez wykonawców. Teraz jesteśmy na etapie przeglądania tych ofert, wybierania generalnego wykonawcy. Będzie to inwestycja oparta o system zaprojektuj i wybuduj, także ten przedsiębiorca, który wygra, czy też ta firma, która wygra przetarg, będzie tworzyła koncepcję. Już mamy, oczywiście na bazie tej koncepcji już będzie ostatecznie projektowała nasz nowy budynek i też łączyła ze starym. Naszym głównym potrzebą jest to, że po pierwsze brakuje nam już w tych budynkach, które są miejsca i nie będziemy spełniali nowoczesnych wymogów, które są związane z budynkami ochrony zdrowia, ale też chcemy razem z budową zmienić w ogóle funkcjonowanie instytutu, dostosować też do tego, co jest w tej chwili potrzebne, najbardziej oczekiwane i najbardziej jest teraz trendem, tak? Czyli chcemy rozbudować przede wszystkim tą część medycyny jednodniowej, ambulatoryjnej, po to, żeby nasi pacjenci byli leczeni jak najkrócej w szpitalu i w jak najlepszych warunkach, które będą sprzyjały tak i opiekunom, pacjentom i personelowi, żeby to zapewniało też ten komfort leczenia, nie były to zimne mury szpitalne, takie, tylko rzeczywiście przyjazne miejsce dla pobytu jak najkrótszego, dla jak najlepszego kontaktu, no i też, żeby można było różnego typu rozwiązania nowych technologii też umiejscowić, bo też te budynki, które już mają swoje lata, to chociażby taka sieć elektryczna czy sieć internetowa już potrafi tego nie móc udźwignąć, tak? Więc musimy to zmienić, więc to jesteśmy na tym etapie, więc będziemy wyłaniali generalnego wykonawcę, no i rozpoczynać będziemy budowę. My też w czasie tej inwestycji otworzymy się, zlikwidujemy mur przed instytutem, który stoi, wytycza granicę naszej działki. Od strony tego budynku będziemy już kompletnie otwartą przestrzeń, więc jakby będziemy, tak powiem, nie odgrodzeni ogrodzeniem <laughs> od społeczeństwa, od miasta, tylko będziemy otwarci. No będzie to duże wyzwanie, no bo ta nasza lokalizacja jest w takim, a nie innym miejscu, gdzie tego miejsca za dużo nie jest, wąska, też nie, te ulice nie są bardzo szerokie, więc na pewno będą też różne utrudnienia. No, łączenie dwóch budynków też będzie utrudnieniem, ale my nie zaprzestaniamy naszej pracy i będziemy funkcjonować jak zawsze.
Jeszcze krótko, kiedy pierwszy pacjent ma się szansę tam pojawić?
Pierwszy pacjent to jest 28 rok.